Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony Marzena. Kolejny temat przyda się przed świętami. Um, skoro już mamy, wiemy, jak mieć kontakt ze sobą, skoro już wiemy, jak nawiązać kontakt między nami, no to teraz tak zróbmy, żebyśmy jeszcze się dobrze dogadali, żebyśmy się jeszcze dobrze skomunikowali i załatwili między sobą to, co chcemy załatwić. Czyli temat dzisiejszy brzmi, jak gadać, żeby się dogadać. Co to znaczy dogadać się? To znaczy załatwić sprawę, którą chcemy załatwić. Może ktoś chce coś dostać, może ktoś y, chce się czegoś dowiedzieć. Mm, czyli ogólnie załatwić jakąś sprawę, żeby się coś wydarzyło, ale też może być tak, że dogadać się, czyli chcę powiedzieć o sobie. Tak? Chcę po prostu być zobaczona, zobaczony i chcę Ci powiedzieć, co jest we mnie, co się dzieje we mnie. To też jest, mm, to też się dla mnie zawiera w tym słowie dogadać się, tak? Czyli zobacz mnie. Bardzo ważna rzecz. Dogadać się, czyli na końcu naszej rozmowy, jak my już porozmawiamy, jak my już sobie powiemy to wszystko, co mamy sobie do powiedzenia, to chodzi nam o taką sytuację, w której każdy z nas, obie strony będą zadowolone. Czyli chodzi o to, że żadna ze stron nie będzie miała poczucia, że coś straciła. To jest bardzo ważne. Jeżeli my po rozmowie, czy my skończyliśmy rozmowę i ja mam poczucie straty, to to prędzej czy później wróci jak po prostu bumerang w postaci pretensji. Więc rozmawiamy tak długo, aż oboje będziemy mieli poczucie, że ja dostałam to, czego potrzebowałem i ty dostałaś, dostałeś to, czego potrzebowałeś. To jest nasze założenie. I teraz mam dla Was pięć takich podstawowych elementów. Oczywiście temat jest ogromny, jeszcze będę robiła filmy o poszczególnych elementach, ale dzisiaj tak bardzo ogólnie. Pięć takich elementów, które e, mają zaistnieć w naszej rozmowie, żebyśmy się dogadali, czyli żebyśmy wyszli z tym poczuciem satysfakcji, a nie straty. Pierwsza podstawowa rzecz to nastawienie. I tutaj mamy dwa rodzaje nastawienia. Po pierwsze, nastawienie mentalne.
Kiedy idziemy z kimś rozmawiać, kiedy się chcemy z kimś dogadać, to bardzo często nie zauważamy naszego nastawienia. Nie mamy świadomości, że ono jakieś jest, a ono zawsze jakieś jest. I teraz, jeżeli mamy nastawienie, że mojsze jest lepsze niż twojsze, że ja mam rację, a ty jej nie masz, że i, i ma być tak, jak ja chcę, a nie tak, jak ty chcesz, i że moje zdanie jest ważniejsze niż twoje, to to nie jest właściwe nastawienie. I z tego wyjdzie kwas. Jak nie teraz, to za chwilę. Czyli ktoś będzie na stracie. Więc nasze nastawienie mentalne, jak idziemy w ogóle z kimś rozmawiać i zanim otworzymy paszczę, to warto, żeby było po pierwsze z ciekawością. Jakby to było dla Ciebie? Po prostu się zaciekawić, co ta druga osoba mi odpowie na moje. Jak ta druga osoba zareaguje na to, co ja powiem. E, jak ta rozmowa się zakończy. Jakby to było podejść z ciekawością, a nie z pretensjami, z oczekiwaniami, z pouczeniem, z krytykowaniem, tylko z ciekawością. Jak wiele dobrego by to wniosło do Waszej relacji i do tej rozmowy, która ma się zadziać. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, jakby to było podejść z otwartością. Czyli ja nie zakładam, jak ta rozmowa ma się zakończyć. Ja nawet nie zakładam, że ta rozmowa się zakończy dziś, bo czasami potrzebujemy robić przerwy, bo temat jest na przykład trudny. Więc ja nie mam oczekiwania, że się to potoczy tak i tak i tak. Tylko ja jestem otwarta na to, jak się to potoczy. Co z tego wyniknie? W którym miejscu my się znajdziemy, kiedy już porozmawiamy? Ile dobrego by to wniosło, gdybyś miała, miał takie nastawienie mentalne. I ostatnia rzecz z tego takiego mentalnego nastawienia to jest zaufanie. Słuchajcie, jeżeli nie ma zaufania, to nie pogadacie. Bo jeżeli ja nie mam zaufania, to się przed Tobą nie otworzę. To nie powiem, co tak naprawdę myślę, czego tak naprawdę chcę, jak ja tak naprawdę mm, sobie to wymyśliłam, co ja tak naprawdę czuję i co jest we mnie i czego potrzebuję. Jeżeli ja nie mam zaufania do Ciebie, że to zostanie przyjęte, Z ciekawością i otwartością. Jeżeli ja nie ufam Tobie, e, że Ty mnie nie skrytykujesz, nie będziesz pouczał, nie będziesz moralizował, nie będziesz mi udowadniał, że Ty masz rację, a nie ja, hmm? To ja się nie otworzę. To ja Ci nie powiem prawdy. To ja Ci powiem pół prawdy. To ja Ci powiem kawałeczek. To ja Ci tego nie zakomunikuję wprost. Czyli jeżeli nie mamy zaufania do siebie, że to, z czym ja wyjdę i położę na stole między nami, nie zostanie przyjęte, to jest lipa, to my się nie dogadamy. I ponieważ ludzie nie zwracają uwagi na zaufanie, tylko takim wypada z paszczy, <laughs> różne rzeczy im wypadają z paszczy, um, no to potem ci ludzie, którzy się otworzyli, położyli coś na stole i dostali właśnie albo krytykę, albo ocenę, albo pouczenie, albo radę, której nie oczekiwali, no to następnym razem będą mówić albo nie wprost, albo wiecie, to będzie takie bułkę przez bibułkę, cukierek przez papierek, albo to będzie takie właśnie trochę, ale nie do końca, albo na przykład będą, to kobiety tak mają, że weź się domyśl. Nie wiem, skąd to kobiety mają, ale tak mają, nie? Że tak fajnie, żeby się mężczyźni domyślali. Ja nie wiem. Ja jakoś nie liczę, że się mężczyźni domyślą, więc komunikuję wprost, ale, ale rozumiem ten mechanizm, tak? Że zauważcie, kobiety, jak się mocno wstydzicie zakomunikować różne rzeczy wprost. Nie? Bo nie ma tego zaufania, że to zostanie przyjęte i nieocenione. Hmm? I że nawet jak się ktoś nie zgadza albo widzi to inaczej, to i tak o tym porozmawiacie. Hmm? Dobra, czyli pierwsze to jest nastawienie. I jeszcze jedno. Nastawienie emocjonalne. Jeżeli Ty masz w sobie burzę emocji, to ja Cię proszę, to się nie wypaszczaj. To se idź, człowieku, pobiegać. Idź na spacer. Idź na basen. Idź porąbać drewno. Idź się wypłacz psiapsiółce w rękaw. Zrób coś z emocjami. Ogarnij najpierw emocje, a dopiero potem idź i rozmawiaj.
Dlatego, że emocje nie są absolutnie dobrym doradcą, żeby komunikować. Jak cię emocje zaleją, to gadasz rzeczy, których, jak ja to mówię, na trzeźwo byś nigdy nie powiedziała, nie powiedział. Więc nasze nastawienie emocjonalne jest równie ważne jak mentalne. Jak ty masz spokój, jak ty, jak ty masz w sobie przestrzeń na to, co powie druga strona, wtedy idziemy gadać, wtedy idziemy rozmawiać, bo jest ogromna szansa, że my się dogadamy. Hmm? Okej. Druga rzecz. Komunikacja to mówienie i słuchanie. I jeżeli przyjrzysz się sobie, to być może zauważysz, czy częściej mówisz, czy częściej słuchasz. A nam chodzi o to, że jak idziemy do kontaktu, jak idziemy się z kimś dogadać, to my chcemy to zrobić w jak największej równowadze. Czyli z jednej strony ja mówię to, co mam do powiedzenia, ale z drugiej strony też chcę Cię usłyszeć. A my bardzo często mamy taki, hmm, taki nawyk, że mówimy i stawiamy kropkę i ma być wykonane, i ma być zrobione. Bo tak. Okay? Um, no i to już nie będzie budowało relacji, no bo wiecie, no władza i poddany to słabo się człowiek czuje w tej relacji, tak? I nikt nie lubi, jak się mu rozkazuje i wydaje polecenia. Więc każdy chce być wzięty pod uwagę, każdy chce mieć prawo do wypowiedzenia swojego zdania. I każdy chce właśnie na końcu naszej rozmowy dobrze się czuć. A jeżeli ty, ty, ty do mnie tylko mówisz, a nie słuchasz tego, jak to jest dla mnie, no to ja się czuję pominięta. To tak jakby mnie nie było. To tak jakbyś gadał, gadała do lustra. To czy ja tu w ogóle jestem? To znaczy, że moje zdanie jest nieważne. A jeżeli moje zdanie jest nieważne, jest niewzięte pod uwagę, my nie możemy nawet ponegocjować, żebym ja miała z tego coś, żeby też dla mnie było dobrze w tym, w czym się chcemy dogadać, no to znaczy, że ja dla ciebie nie jestem ważna, ważny. No i prędzej czy później ja z tej relacji będę wychodzić, bo każdy chce być ważny. To jest nasza najważniejsza potrzeba. Chcę być ważny, chcę być widziany. A jeżeli ja mam tylko em, milczeć i robić to, co ty chcesz, no to ja się nie czuję fajnie. Hmm? Więc żeby się dogadać, to też chcemy słuchać. Czyli idziemy z otwartością i to są takie pytania jak a, a jakie jest twoje zdanie? A jak ty to widzisz? A jak to jest dla ciebie? A, i, i, a, co, a jaką ty masz propozycję?
Okej. I wtedy mogę Cię posłuchać. Słucham bez oceny. Bez interpretacji tego. Z właściwym nastawieniem. Wtedy się dogadamy. Na końcu będzie win-win. Hmm? Następna sprawa. Jak mówić? No właśnie. I to jest podstawowe narzędzie komunikacji. Kocham je, bo jest banalne. Tylko niewiele osób używa tego <laughs> narzędzia. Narzędzie to brzmi: mów o sobie. A problem polega na tym, że my jak idziemy się dogadać, to nie mówimy o sobie, tylko o tej drugiej osobie. Czyli używamy języka ty. Bo ty zawsze, bo ty nigdy, bo przez ciebie. Ty powinieneś, powinnaś, ty musisz, tobie nie wypada. Na twoim miejscu ty powinieneś i ty, i cały czas mówimy ty. Ty zrób, ty nie rób, ty mów, ty nie mów, ty słuchaj, ty siadaj, ty jedz, ty nie jedz, ty idź zrób, ty wynieś śmieci i, i, cały, i cały czas jest ty, cały czas jest ty. I, i co słyszysz w tym języku ty? E, to jest język, w którym bardzo łatwo można kogoś zranić. Bo to jest język, w którym e, bardzo łatwo tym językiem, bo ty, mm, tam bardzo łatwo jest kogoś urazić, obrazić, zawstydzić, wylać na niego kubło pretensji, skrytykować. To jest język ty. Język ty, o, to jest tak, jakby cię ktoś palcem wytykał i, i dziobał. Nie? I prędzej czy później ludzie, w ludziach zaczyna narastać złość, bo słyszą tam bardzo dużo pretensji i tego tykania, bo ty, bo ty, bo ty. Więc uderzasz bardzo często w ich poczucie własnej wartości. Um, a to wszystko, co ty chcesz powiedzieć, można powiedzieć językiem ja. Bo kiedy mówisz, ja chcę, ja potrzebuję, dla mnie to jest ważne, według mnie, mnie zależy na tym, żeby, ja nie chcę, ja się nie zgadzam, to kiedy mówisz językiem ja, to mówisz o sobie. A kiedy mówisz o sobie, to nikogo nie obrazisz, to nikogo nie urazisz, bo mówisz o sobie.
I robimy bardzo fajne ćwiczenie na warsztatach, kiedy macie listę zdań w języku ty, a teraz to zamieniamy na język ja. I to brzmi zupełnie inaczej i jest odbierane zupełnie inaczej. Więc jeżeli chcesz się dogadać, to ja Cię proszę, to mów językiem ja. Oczywiście to nie do końca jest tak, że cały czas będziemy mówić ja, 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 ale chodzi o to, żeby przynajmniej siedemdziesiąt procent tego, co chcemy powiedzieć, było w języku ja. No i oczywiście tutaj się trochę natykamy na, na, na pewne wdruki kulturowe, bo my z językiem ja się rodzimy. Małe dzieci mówią ciągle ja. No a rodzice tam przychodzą i mówią nie mów ja, nie mów ja, co ty tak ciągle o sobie. A to jest dla nas naturalny język. Język ja jest dla nas absolutnie naturalnym językiem, mechanizmem, odruchem. Każdy myśli o sobie tak naprawdę, chociaż nie chcemy tego przyznać. A, i my potem kulturowo mamy narzucone, żeby nie mówić za dużo o sobie, bo będziemy egoistami. A to jest nieprawda. Ehm, dlatego, że mamy prawo do swoich potrzeb, do swoich chcę, do swoich nie chcę i mamy niezbywalne prawo o tym mówić. Nie mamy prawa narzucać komuś swojego ja, ale mam prawo zawsze o nim mówić. I kiedy my się chcemy dogadać, to przecież my nie chcemy nikomu narzucić, tylko my się chcemy dogadać, czyli moje ja spotyka się z twoim ja. I zaczynamy patrzeć, jak tu możemy się dogadać, jak, jak możemy uwspólnić się. Co dla mnie, dla mojego ja i dla twojego ja będzie najlepsze. I na końcu, żeby nie było tego poczucia straty. Czyli komunikat ja, język ja, to jest najważniejsza rzecz, to jest najważniejsze narzędzie. Jeżeli tylko się chcecie dogadywać z ludźmi, to mówcie o sobie. Dwa ostatnie. Gdybym Cię poprosiła, żebyś przez cały dzień zaznaczał, zaznaczała zdania, które kończysz kropką, czyli zdania oznajmujące, zaznaczasz krzyżyk. A, a wszystkie zdania pytające, czyli pytania, za, za, zaznaczasz gwiazdką. To jestem ciekawa, jaka by była Twoja statystyka. Zmierzam do tego, Że w naszych relacjach i w życiu stawiamy za dużo kropek, a za mało znaków zapytania. Czyli zbyt mało pytamy ludzi. My ludziom oznajmiamy, my ludzi powiadamiamy, a za mało ich pytamy. I oczywiście, jeżeli to jest sytuacja e, zawodowa, gdzie nie ma gadki <laughs> i nie ma negocjacji, no to oczywiście powiadamiasz. Jeżeli to jest sytuacja zagrożenia życia i zdrowia, to nikt cię nie będzie pytał, tylko po prostu ratuje ci życie i zdrowie. I to jest jasne. Ale ja mówię o wszystkich innych sytuacjach. Kiedy jesteśmy w relacji z drugim człowiekiem i o właśnie, narzucamy mu swoje zdanie, bo ma być tak, jak ja chcę i tam jest kropka albo wykrzyknik, ale nie ma pytania. My mało pytamy ludzi. Pytania w stylu, jak to jest dla ciebie? Co ty czujesz, kiedy o tym rozmawiamy? Czy jest coś, czym chcesz się ze mną podzielić? Co usłyszałaś? Usłyszałeś. Co zrozumiałaś? Zrozumiałeś. Um, jak to widzisz? Czy masz jakieś rozwiązania? Jakie? Jak widzisz daną sytuację? Jakie są Twoje pomysły? Jak chciałabyś, chciałbyś to zrobić? Kiedy byłoby Ci dobrze? Kiedy byłabyś zadowolona? My za mało zadajemy pytań takich biorących pod uwagę drugą stronę. Zastanów się, pomyśl, jak często to robisz. Takie pytania o drugą, o tą drugą stronę, żeby dać jej znak, jesteś ważna, ważny. Bo w relacji jesteśmy sobie równi, czyli ja człowiek i ty człowiek. Możemy być w hierarchii zawodowej niżej i wyżej, ale zawsze na poziomie człowiek-człowiek jesteśmy równi. I ja o takim kontakcie i o takich relacjach mówię. A więc ja jestem tak samo ważna jak ty. Moje pomysły są tak samo ważne jak twoje. E, I jeżeli ktoś mnie pyta, to zobaczcie, co tutaj się dzieje. To ja się czuję wzięta pod uwagę, to ja się czuję ważna, bo ktoś mnie pyta o zdanie. To jest naturalny mechanizm. A jeżeli my nie pytamy kogoś o zdanie, tylko ona mu oznajmia, jedziemy w góry, <sighs> nawet nie zapytała, czy on chce jechać w te góry, tylko przecież zawsze jeżdżą i to jest oczywiste. Um, no to wiecie, to oczywiście myślę, że można się do tego przyzwyczaić, ale poczucie jestem nieważny i moje zdanie się nie liczy, nadal jest, nadal zostaje.
Tak samo, kiedy nie rozumiecie, co ktoś ma na myśli, to ile razy pytasz, prosisz o wyjaśnienie, o dopowiedzenie. Pytaj. Pytaj. Jest więcej pytań niż kropek. I wtedy ludzie naprawdę czują się z wami dobrze, przy was dobrze, bo się czują widziani, słyszani. A to jest największy głód, jaki cierpimy teraz. Czujemy się nieważni. Um, a każdy chce być ważny. Więc im więcej pytań, tym lepiej. Wszystko, czy prawie wszystko jest, jest do wynegocjowania. I ostatnia rzecz, czyli granice. To gruby temat, słuchajcie. To gruby temat, będzie o tym osobny film. Ale w każdej rozmowie i w każdej relacji muszą być granice. Każdy ma swoje. Ja zawsze mówię, wyobraź sobie to jako płot. Płot wokół ciebie. I to są twoje granice. I są granice, których innym ludziom przekraczać nie wolno. I jeżeli my tych naszych granic nie znamy, my nie wiemy, gdzie one są. Albo one są takie, że my tańcujemy z tym płotem trochę bliżej, trochę ni-, tak, trochę dalej, z tym się zgodzę na to, z tamtym się nie zgodzę na to i to jest takie, i to jest takie płynne i ruchome. Hmm? To wtedy trudno nam się dogadać z ludźmi. To są takie sytuacje, kiedy ktoś nie zna swoich granic i w zeszłym tygodniu ci się ktoś zgodził na zostanie po pracy, wbrew sobie, a w tym tygodniu już się nie godzi. I ty mówisz, ale halo, w zeszłym tygodniu nie było sprawy. Nie? Więc jak my nie czujemy naszych granic, jak my nie wiemy, gdzie one są i jak my się zgadzamy na to, na co się zgodzić nie chcemy, to jest lipa w relacjach. Dlatego, że finalnie będzie poczucie straty, będą pretensje, będzie narastająca złość. Więc pierwsza podstawowa rzecz. Musimy znać swoje granice. Mamy granice negocjowalne i nienegocjowalne. Będzie o tym film. Oba, oba te rodzaje granic musisz znać. I to nie jest kwestia, że ja Ci powiem, gdzie są Twoje granice, tylko każdy musi je sam znaleźć. Na to się zgadzam, a na to, a na to się nie zgadzam.
I wtedy w rozmowie, kiedy, kiedy mamy się dogadać, kiedy znasz swoje granice, na co się nie zgodzisz, hmm, i to jest z ciebie, to wychodzi z ciebie, a nie z kultury, co ci mówi społeczeństwo, wychowanie, ee, przekonanie, mama ci wdrukowała, nie? Tylko to idzie z ciebie, z tego kontaktu ze sobą. Tego nie chcę, na to się nigdy nie zgodzę. To my to potrafimy dobrze zakomunikować. Jak my komunikujemy granice, to to też nie jest koniec rozmowy. Nie? Poszukajmy innego rozwiązania, żeby się dogadać. Ale najgorsza sytuacja jest właśnie wtedy, kiedy ktoś nie zna swoich granic, godzi się na coś, czasami, żeby zakończyć tę rozmowę, bo już nie mam siły, bo już mi się nie chce, bo już jest za długo, a nie poprosiłem, poprosiłam o przerwę. Eee, tak się też zdarza. Eee, więc jak my nie czujemy naszych granic, my nie wiemy, gdzie one są, eee, my nie znamy naszych wartości na przykład. Mm, i zgadzamy się na to, na co tak naprawdę nie chcemy się zgodzić, no to to, to nam potem wybuchnie. Bo jest to poczucie, że jestem, jestem w pewnej stracie, że nie wyciągnęłam, wyciągnąłem dla siebie tego, żeby, żeby mi też było dobrze. Zadowoliłam, zadowoliłem drugą stronę, a sam wcale nie czuję się dobrze. Jest takie pytanie i dam Ci to pytanie, które bardzo szybko pomoże Ci znaleźć odpowiedź tak lub nie. Hmm? Pytanie to brzmi: jeśli się na to zgodzę, to co będę czuł? Albo inny wariant tego pytania. Jeśli, mm, jeśli to zrobię, to jak się będę z tym czuła, czuł? Jeżeli będziesz się z tym czuła, czuł kulawo i koślawo i słabo, to, to sobie zróbcie przerwę i pójdźcie ponegocjować za chwilę, jutro, za tydzień, w innym czasie. A jeżeli po takim pytaniu ty czujesz, ok, będę się z tym czuł super, albo w ogóle za pięć minut nie, nie, nie ma sprawy, to znaczy, że tak, że oboje jesteście w tej właśnie pozycji win-win, wygrana, wygrana. Że nikt nie ma poczucia straty.
No i tyle. To takie pięć bardzo takich głównych punktów w bardzo ogólnym zarysie. Więc przez nastawienie, mówienie i słuchanie, używanie komunikatu ja, zadawanie pytań i rozpoznaniu swoich granic i tego, na co tak naprawdę mam ochotę się zgodzić, a na co nie mam ochoty, tak możemy się dogadać. I tego Wam, kochani, życzę. Święta się zbliżają, więc będzie dużo y, sytuacji, w których trzeba będzie się dogadać. Więc pamiętajcie o tych pięciu punktach. E, no dobrze, to jak się podobało, to oczywiście zapraszam do lajków, subskrypcji, komentowania. Jak macie ochotę do mnie napisać na priv, śmiało napiszcie. E, no, a temat komunikacji będziemy, będziemy kontynuować. E, zapraszam Was jeszcze do czytania opisów pod tym filmem, pod każdym filmem, bo tam jest dużo więcej informacji, e, takich, których ja tutaj nie za bardzo e, powtarzam. E, no bo po co powtarzać coś dwa razy? Tak sobie myślę. No dobrze. Ok, pięknie dziękuję. Ściskam, pozdrawiam. Do kolejnego filmu. Dobrych rozmów Wam życzę.